Oto emeis. Emeis w języku greckim znaczy my. My, ponieważ wierzymy, że opieka nad najsłabszymi to obowiązek nas wszystkich. Ponieważ świat, który musimy zbudować, będzie doskonały tylko wtedy, gdy wszyscy będziemy współpracować, aby sprostać wyzwaniu stulecia, jakim jest bezprecedensowy wzrost liczby osób osłabionych przez wypadki, wiek, choroby psychiczne. To wyzwanie, bardziej niż jakiekolwiek inne, wymaga od nas działania. My, emeis, zespół siedemdziesięciu sześciu tysięcy pracowników z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem, jesteśmy gotowi podjąć te wyjątkowe wyzwania cywilizacyjne. Tak, w pokojach, na korytarzach, w ogrodach, w jadalniach, w biurach, w salach reedukacyjnych, w naszych placówkach i w domach naszych pacjentów przekazujemy naszą energię życiową wszystkim, którzy jej potrzebują. Razem stwórzmy cywilizację, z której jutro będziemy dumni. Razem z dumą powiedzmy już dziś: jesteśmy emeis. emeis. Energia życiowa.